Witajcie, jesteśmy właśnie w drodze na parking i zaczynamy kolejne cztery tygodnie jeżdżenia, więc mam nadzieję, że uda mi się Wam pokazać jakieś fajne relacje. Wypakowujemy rzeczy z Ubera. Rzeczy rozpakowane. Udało się wszystko upchnąć, ale jak zawsze jest ciężko, ponieważ zawsze bierzemy dużo jedzenia, dużo przekąsek, bo jak to zawsze bywa, jak czegoś nie ma w zasięgu ręki, to najbardziej się chce akurat w tym momencie to zjeść. Więc zawsze bierzemy dużo warzyw, owoców, przekąsek i później to upychamy po kątach, żeby nie latało i nie pospadało nam w trakcie jazdy. Więc udało się. Ubrania popakowane i teraz mamy informację, że mamy jechać na załadunek do miejscowości pod Jacksonville. Więc ruszamy. Tam na wprost mamy Tampę, więc te wieżowce to jest centrum Tampy. A jedziemy drogą, która jest w remoncie. Zawsze jest w remoncie. Mamy pasażera na gapę, ale nie wiem, jak długo z nami wytrzyma, bo jednak, kurde, opór wiatru trochę. Ale nie, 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 nie uciekaj, żabko, trzymaj się, trzymaj się.
O, tutaj widzę, że walczy, walczy, przyssała się. Musi zwolnić trochę, żeby się złapała. Niestety wiatr pokonał żabkę i nie dała rady się trzymać. No i niestety odskoczyła na ziemię. Mamy nadzieję, że przeżyła i że nikt jej nie rozjedzie. Dojechaliśmy do miejscowości Palatka na Florydzie i tutaj mamy odbiór towaru. Jeszcze nie wiem, co to jest, ale na pewno wam pokażę. Tak tutaj sobie życie w tym małym miasteczku pod Jacksonville biegnie i tak sobie tutaj ludzie żyją. Minęliśmy, minęliśmy już tyle e, bram wjazdowych, ale chyba dojechaliśmy do właściwej, bo tu widzimy, że kolejka do wjazdu, więc najprawdopodobniej, najprawdopodobniej tutaj jest wjazd. Ale zobaczcie, też jest linia kolejowa i przyjeżdżają tutaj pociągi. Z tego, co było widać z zewnątrz, to chyba tutaj jest sprzedawane drewno, ale nie wiem, zaraz się wszystko okaże. Na razie widzicie, stoimy w kolejce do wjazdu, więc raczej szybko nie będzie. Firma nazywa się Georgia Pacific. Jak widzicie, to jest taka jakby fabryka, no ale kolejeczka do wjazdu jest. Przejeżdżamy właśnie teraz przez tory. Tutaj pokażę wam. Są yy, O matko, zapomniałam, jak to się nazywa. Muszę mojego e, wujka kolejarza zapytać. To są, jak się nazywają te drewniane bloki?
Podkłady kolejowe.
Podkłady kolejowe, widzicie? Tutaj są podkłady kolejowe. Nie wiem, czy jeżdżą tymi torami te pociągi, czy nie. A my czekamy. Nadeszła nasza chwila. Podjeżdżamy pod budkę i idziemy się dowiedzieć, co i jak. Zobaczymy, co ten miły pan mi powie, gdzie mamy jechać i co robić. Zaraz będzie wszystko wiadomo. Dostaliśmy karteczkę z instrukcją i z wszystkimi zasadami panującymi tutaj w tym kompleksie i powiem wam, że mają bardzo dużo restrykcji. Trzeba mieć ochronne okulary, buty chroniące stopy, nie można palić ani papierosów, ani elektronicznych, nie można nagrywać, nie można robić zdjęć. E, Naprawdę, o, tutaj jest mapka, jak się poruszać, wszystkie procedury. Teraz mamy podstawić się pod inspekcję naczepy. Przez to, że są tutaj takie restrykcje, nie mogę wam nic nagrać, ani zrobić zdjęcia i pokazać. To tylko wam będę opowiadać, że w tej chwili podstawiamy się do rampy, która jest nazwana rampą inspekcji i musimy tam podjechać, otworzyć naczepę i zamieść ją całą i dopiero ktoś przyjdzie, sprawdzi, czy przyczepa jest czysta i czy możemy zabierać towar. Więc w tej chwili właśnie się podstawiamy. A ja zaraz będę szła zamiatać. Podstawiliśmy się do doku. Zaczęło padać. Przyszła ciemna chmura. Więc na szybko zrobiona sałateczka. Eee, trochę sałaty, szpinak, rukola, czyli dużo zieleniny, pomidorki, cebulka, troszkę sosu e, do sałatki Cezar i powiem wam, że super pyszna przekąska.
I czekamy, aż magazynierzy nas załadują papierem. Będziemy wieźć wielkie rolki papieru. Udało się, jesteśmy załadowani. czterdzieści cztery tysiące funtów, prawie dwadzieścia tysięcy kilogramów bel papieru. No nie mogę nic Wam niestety pokazywać, ale mogę tylko do Was pogadać, powiedzieć, jak to tutaj wygląda. Dostaliśmy dokumenty i jedziemy teraz na bramę do e, ochroniarza, żeby się wymeldować. Udało nam się już wyjechać, ale tak jak zakręcony jest ten fabryko magazyn, to naprawdę aż ciężko tam jeździć, ponieważ jest takie dziwne, dziwne, że najpierw trzeba wyjechać z terenu e, całej, całego tego kompleksu, żeby inną bramą wjechać, zrobić nawrotkę i wjechać na wagę, żeby się zważyć. Jakby nie można było tą bramą, na której jest ta waga, wyjechać. No ale może potrzeba więcej miejsc pracy i żeby każdy miał do obsługi swoją bramę. Nie wiem, ale nakręciliśmy się tam, najeździliśmy, ale całe szczęście już waga się zgadza i możemy jechać do Teksasu. Dzisiaj kuchnia serwuje kurczaka z warzywami i makaronem lo mein. Mm, idziemy się zajadać. A my dzień kończymy na resterii. Tak jak widzieliście, jedzonko zrobione, e, pyszne. I teraz można już zakończyć dzień. Zobaczcie, już jest ciemno. Jest to dosyć duża resteria. Tutaj są zaparkowane ciężarówki, więc idziemy spać. Dobranoc!